No i witam z jednego z większych salonów BMW z Berlina, na Kaiserdammstrasse. Uwielbiam ten salon, jest tyle miejsca tutaj do parkowania, że w ogóle nie ma miejsca. I będziemy odbierali BMW 440. No jest. To jest to. Na bank. Oczywiście. No i takie ma uszkodzenia. Maska, lampa, zderzak, błotnik z 2.17 samochód, drzwi przelatane, cały bok, calusieńki bok, od lampy do lampy. Także cały bok do zrobienia. Jest to 440 w MC. Auto jest z Monachium, kupione w salonie Monachium, ale tutaj na terenie Brandenburgii miała wypadek. Czyli to tutaj, co widać. No i tuż została w macierzystym salonie BMW. No i tyle w zasadzie. No i taki środeczek. Jak to w BMW, no wiadomo. Jest w manualu. Jest w manualu samochód. Sorry, że pod światło, ale nie mam innej opcji. Jest w manualu, także tak to wygląda w skórze. Przełącznikiem sport. 80 parę tysięcy to ma przejechane. Jest szyber, jak widać. Sportowe fotele. No i dobra, wyjedziemy, słuchajcie, wyjedziemy sobie nią. A później wam spróbuję pokazać auto bardziej na zewnątrz, jak już będzie spokój. Nie będziemy gazować, bo silnik zimny, także...
W Chemnitz idziemy sobie na piechotkę, bo jak widać wszędzie Baustelle, ślepe uliczki, Schauspielhaus, wszystko jest zamknięte. I ten. Idziemy po Golfa. Schöne. A drei sind hier und eine sind die Wagen, ja? In der linken Seite.
Ja, einer, ich habe einen schon dran.
Ja, ja, ich weiß, ich sehe, ja.
Ja, und das Kaputte ist hinten drin, das Hinterrad.
Ja. Mhm. 2015, ja, Sport. Okay, super. No i mamy ładnego Golfa GTI. Biały. Tu stał też taki sam, ale szary, ale wiedziałem, że ten jest biały, nie? Uszkodzony z lewej strony, 56 tysięcy nalotu. No i zabieramy auto. Do auta jeszcze jest komplet, jak widzieliście, letnich kół. Na felgach, tam 15 rocznik, bo auto jest 16, także to koła i felgi będą wiadomo z tego samego rocznika, albo rocznik mniej, ale w bardzo dobrym stanie gumy. Trzeba było dopłacić oczywiście. Teraz jaki czad? Sorry, że pod słońce, ale nie da się inaczej. Fura, a zresztą wiecie co, powiem wam za chwilę, jak dojadę pod lawetę, wiecie? Bo to szkoda filmować pod słońce. No i jeszcze raz ten Golf. Tu macie uszkodzenia, zderzak, błotnik, drzwi. No, słyszeliście, gość mówił, że BMW jechał, starszy człowiek BMW, no i odbił go, uderzył, on cały bok do zrobienia. Ciekawostka jest taka, że auto z felgami kosztowało 12 tysięcy. 12 tysięcy euro. Koszt naprawy w Niemczech tego Golfa równe 12 010 euro. <laughs> Czyli koszt przewyższa wartość pojazdu o 10 jurków, nie? No. Także jest GTI w dwulitrówce. No już ma to, co ma każde GTI chyba standardowo. Komplet rachunków, faktur od początku do końca. Gość mówi, że jeździł do ASO, bo są wpisy wszystkie faktycznie. Raz na rok, a prywatnie jeździł do ATU, co zresztą widać, jeździł częściej na wymianę oleju. Co 7 tysięcy jeździł, no to bardzo zajebiście. Przy takim Golfie co 7 tysięcy to jest ok. To jest ok wymiana. Także tutaj gościu to, co musiał, to jeździł do ASO, a resztę robił prywat.
No i witam was serdecznie. A to mamy mały bonusik do pięknego Golfa GTI. Tatuś kupi sobie Passata w TDI. Gdzie jesteś ty? Spluty syfie Volkswagenowski. Gówno tam. Tylko Ople się liczą. Tak, tak, wiem. Już mam wizytę u lekarza zamówioną. Już wiem. Oh, jest. Eine weiße VW Passat Trendline. Was ist das Scheiße? Co mi dali nie ten kluczyk? A, zastany. Och, wow, słuchajcie. Patrzcie, jaki ładny Passat. Tam jeszcze gówno widzicie, ale okej. Nahulane niecałe 270 kloców. Całkiem fajne autko. Ładnie utrzymany. Okay, mach die Tür auf. Schneller. Danke. Tschüss. No powiem wam, jak na 270 tysięcy ładnie utrzymany Passacik. Patrzcie, jaki czyściutki w ogóle. Kuźwa. Zaż niemożliwe, że to od Niemców auto. 1.6 diesel. To jest 13 rok Passata. 2013 Trendline. No i cóż, w liftbacku, sedanie, jak tam kto woli. Bez znaczenia, ale ładny pasek, ładny pasacik. A jak mówię, dopełnienie do Golfa GTI, dla taty będzie Passat TDI. Yo, yo, MD Jump nam tutaj gra. To jeszcze niedługo i muszę iść do lekarza, ale to ja za jakiś czas dopiero, nie? No. Już mi bije po prostu tył, bo ty. Już mi się, słuchajcie, nie chce, mówię poważnie. No, także taki pasio w dieselku. Pasio, pasio. W środku jeszcze powinny być zimówki. A nie, letnie. Letnie na felgach, a to się nie postarali. Czyli co, zimówki też są na stalówkach. No tak, oczywiście z ambitnymi kołpakami kurwa fowej. No i to jeszcze macie to zacne GTI z tej strony.
Och, wow. Taki rodzinny zakup jest, bo to zamówione. To ma być na sportowa, tam ma być prosto i oszczędnie. Czyli TDI. No. Tak, mówiłem, beta. A jest fajna, to jest 360 M-Performance. Jest ta mocniejsza, 500 newtków. Także fajne, fajne to auto. Fajnie gadają klangi, fajnie szoty, można zmieniać na szoty, na to, tamto. Fajnie chodzi, tylko tak mówię, auto dla ludzi z głową, żeby nie od razu nie jechał, nie jebnął boka i polatamy bokiem, bum, krawężnik, słup, rondo, nie? I to jest o tym, i tylko o tym. No. Passacik cały, tylko tak mówię, jest 270 tysięcy przebiegu na to auto i tylko dlatego go tam sprzedają. A wersja tak jak widzieliście. Jakaś podstawowa, szału nie ma, dupy nie urywa. No ale to co powinien mieć to ma bez jakichś tam nawi, jakichś tam pierdutów, bajerów, zwykłe, słuchajcie, nawet manualna klima jest, nie? Typowe auto dla tego, dla przedstawiciela i tak dalej. No, 200, 267, tak. 67, 51 miał ostatni serwis, nie? Także spoko. No i tyle, no, co wam więcej mogę powiedzieć i pokazać.